To jest jedna rzecz. Druga rzecz, szanowni państwo, nigdy nie pozwoliłem sobie, jak jestem kilkanaście lat radnym, do tego, żeby chodzić do jakiegokolwiek urzędnika w jakiejkolwiek sprawie, tak po prostu z buta, tylko dlatego, że jestem radnym. Po pierwsze, jest to w mojej ocenie nieetyczne i niepoważne. Po drugie, od tego jest kwestia związana z interpelacjami. Podpowiem wam, mówię, nie wiedziałem, że Heniek czyta, dlatego że nie czytam innych interpelacji. Dla mnie to, co jako radny oczekuję od prezydenta, jako członek komisji rewizyjnej, wydaje mi się ono bardzo oczywiste. Ale może tylko i wyłącznie dla mnie. Dziękuję bardzo.
Czyli jak rozumiem, jest to...
Jest to mój wniosek.
Dobrze, poddam ten wniosek pod głosowanie. Kto jest z Państwa radnych jest za tym, żeby prezydent udzielił informacji na temat budowy szaletu? Może tak być skonstruowane pytanie? Dwie osoby.
Dziękuję.
Kto jest przeciw? Albo ja się wstrzymam. Dobrze, to ja się wstrzymam. Dziękuję panu bardzo. Mam nadzieję, że informacje, które ode mnie pan uzyskał, wystarczą panu.
Panie Przewodniczący, gdyby wystarczyły, to dokładnie tak.
Ja wiem, to nie chciałby pan głosowania.
A mogę jeszcze mieć prośbę do pana przewodniczącego?
Okej.
Jeżeli są dokumenty składane przez Urząd Miejski do nadzoru budowlanego, prawda? Na piśmie, to jest chyba jakaś odpowiedź na piśmie, która mówi o tym, dlaczego ta inwestycja na przykład nie może zostać oddana do użytku, prawda? Bo tak jest
Ale pan wszystko znajdzie
To już panu wyjaśniłem.
w
Ale
na stronie internetowej.
dokumentu.
to już chyba panu wyjaśniłem.
No i czy ten dokument gdzieś jest? Na stronie, tak?
Panie radny, na stronie na pewno tego dokumentu nie ma, bo w tym momencie...
O, nie ma, tak? Ale miał być. Pan mówił.
Nie, inaczej.
Nie, nie, to musi być protokół odbioru.
Jest?
Go nie ma, no to jak można zamieścić?
Ale wszystko pan znajdzie w internecie, panie Przewodniczący.
Znaczy, inaczej.
Naprawdę.
Wiadomości na temat przetargu są umieszczone na stronach internetowych. Następnie rolą wykonawcy było złożenie dokumentacji, bo to było zaprojektuj i wybuduj, czyli rozumiem, że to był inwestor zastępczy no, w tym momencie i on miał zobowiązanie do tego. Złożył do nadzoru budowlanego wniosek o odbiór. Nadzór budowlany się pojawił i doszukał się pewnych według nadzoru budowlanego.
Pismo mnie interesuje właśnie, co stwierdził nadzór.
Ale to jest...
A to chyba to wykonawca praktycznie taki został, to już
No to nie możemy, bo my jako miasto, jak rozumiem, nie składaliśmy wniosku o odbiór, bo inwestor stał się inwestorem zastępczym i on składał o pozwolenie na budowę i o odbiór.
To niech pan mi po prostu wyjaśni, gdzie ja mam jako radny złożyć pismo.
Dostęp do informacji telewizyjnej interpelacja, panie radny.
Trzy składałem.
I co, nie odpisali? Panie sekretarzu, nie odpisaliście na interpelację pana radnego? No proszę odpisać.
Ale nie ma tego, o co pytałem.
Ostatnio Sebastian mówił o tym czacie.
Dobrze, wydaje mi się, że naprawdę temat nie jest aż tak ważki, żebyśmy zajmowali się nim tak długi czas.
Mogę głosować.
Czy ktoś z Państwa ma jeszcze jakieś pytania do pani skarbnik? Sekundę, zaraz panu udzielę głosu.
No nie, ja już nie mam pytań.
Nie?
Ja się zgłaszałem jako mieszkaniec.
A, to.
Panie skarbnik, chciałbym dopytać jeszcze, rozumiem, że jeżeli inwestycja jest nieodebrana, to jest nieopłacona, czyli ten szalet po prostu...
No nie, nie, nie.
Oczywiście.
70 milionów.
Oczywiście.
Część została wstrzymana, tylko to, co zostało.
70 tysięcy.
Ten pan na pewno
Ale coś zostało wpłacone?
Tak, 70 tysięcy był.
Nie. A nie.
Ja widziałam ponad 70 tysięcy.
Tak, ale część, która nie odebrana, została zatrzymana.
A czy zostało odebrane? Czy te 70 tysięcy?
Na pewno przyłącza zostały odebrane.
To jest budowa szaletu.
Skorzystam z funkcji kontrolnych, tak, żeby po prostu wejść do urzędu.
To jest kwota 400 tysięcy łącznie.
Myślę, że to będzie o wiele mniej przyjemne, ale chociaż będę się mógł na Państwa powołać, że nie było takiej
No, wydano 70?
Nie.
możliwości, żeby w inny sposób tego uzyskać.
No ale ile wydano?
Nie, przeznaczyli to były do odbioru, ale 6.
Panie radny, proszę nie być złośliwym. Wydaje mi się, że naprawdę no bo wydaje mi się, że to jest na tyle
Ale w czym złośliwość? No żadnej złośliwości nie ma. No przecież będę przecież mógł...
Na poniedziałek nie odpowiem, ponieważ mnie nie będzie, ale jeżeli po prostu sprawdzimy i wiem, że część życzeń została zatrzymana.
wszystko czytelne.
Tak pamiętam, ale żeby pamiętać,
Jakieś kary były nakładane?
Tam są, ale
żadne, proszę pana, no, czy to jest komisja rewizyjna na temat szaletu, że w tej chwili, nie, no serio, że w tej chwili po prostu pan, trzeba było wcześniej zadać takie
atakujecie Państwo naprawdę rzecz.
Proszę pana, nie używa pan takiej
pytania, to byśmy sprawdzili.
Ale to ja cały czas zadaję,
narracji, bo nikt nikogo
Okej.
i że
nie
Ale
trzeba.
atakuje. Kto kogo zaatakował?
wcześniej, proszę pana, bo takie pytania to się zadaje, jak kiedyś było, że przed komisją rewizyjną były pytania, później były odpowiedzi. To są szczegółowe pytania, ja z tych dokumentów nie powiem panu.
Tak, a ja pani skarbnik też dla zrozumienia sytuacji w ogóle nie chciałem panią pytać o to, ponieważ zdaję sobie z tego sprawę, że nie ma pani wiedzy i po prostu potrzebne mi były dokumenty. Też, żeby była taka jasność w takich normalnie czysto ludzkich.
Ale co do zapłaty, jakie były wykonane części, to nie jest jakaś wiedza tajemna, tylko po prostu się z dokumentacji przedstawi, no. Ja tylko przypominam sobie, że jeszcze rozmawiałam z Marzeną Kur, że część tej inwestycji jest niezapłacona i zatrzymana, ale tych inwestycji jest tak dużo, że trudno, żeby pamiętać każdą inwestycję, ale akurat tą.
Dobrze.
Tutaj jest ich 148 na plusie, tak? W 28, w długim.
Ja tak reasumując ten temat, to naprawdę nie chciałbym, żebyśmy byli przyczynkiem do tego, że w całym kraju pozamykane będą szalety publiczne. No także będziemy wtedy jeszcze bardziej słabni i jako Polska będziemy w ogóle słabni.
No może i tak będziemy, będziemy się martwić tym.
Dobrze, ale już chciałbym skończyć tę dyskusję i przejść do głosowań.
Poddam teraz pod głosowanie. Punkt pierwszy. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem opinii w sprawie sprawozdania prezydenta miasta Białegostoku z wykonania budżetu, informacji o kształtowaniu się wieloletniej prognozy finansowej miasta Białegostoku, informacji o stanie mienia komunalnego miasta Białegostoku oraz informacji o przebiegu wykonania planów finansowych samodzielnych publicznych zakładów opieki zdrowotnej i samorządowych instytucji kultury oraz sprawozdania finansowego za rok 2022. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem sprawozdania? 4. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Drugi punkt. Kto z Państwa radnych jest za udzieleniem absolutorium prezydentowi miasta Białegostoku i podjęciem inicjatywy uchwałodawczej w tej sprawie? Kto z Państwa radnych jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Przeciw, oczywiście.
Przeciw.
Jesteśmy w którym miejscu?
W drugim punkcie.
Przeciw, przeciw.
Czyli dwóch przeciw. Dwóch przeciw. Komisja stosunkiem 4 za, 2 przeciw przyjęła powyższy wniosek. Punkt trzeci. Kto z Państwa radnych jest za zatwierdzeniem sprawozdania finansowego miasta Białegostoku za rok 2022 oraz sprawozdania z wykonania budżetu miasta Białegostoku za rok 2022 i podjęciem inicjatywy uchwałodawczej w tej sprawie? Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem? Kto jest przeciw? 1. Kto się wstrzymuje? 1. Komisja stosunkiem głosów 4 za, 1 przeciw, 1 wstrzymujący przyjęła powyższy wniosek. Znajdujemy się w punkcie sprawy różne i wolne wnioski. Ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę.
Może mieszkaniec.
Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, ja mam takie pytanie. Jak to się stało się, że Komisja Rewizyjna zebrała się tylko raz w roku, skoro jest tyle skarg mieszkańców na korupcję, nepotyzm, sfałszowane wybory, państwo mówicie o szalecie, a na przykład lotnisko 40 milionów złotych wydane, do dzisiaj żaden samolot nie odleciał regularnie, nie można pójść kupić biletu.
Panie Rafale, Komisja Rewizyjna nie otrzymała żadnej informacji na temat skargi, którą ma się zająć. To jest komisja skarg i wniosków chyba do tego i to jest właściwa osoba, która... Paweł Mieszkowski chyba jest, tak?
Przewodniczy? Skarbu?
Nie.
Ksenia.
Tajnowski?
Nie.
Ksenia?
A, Ksenia.
Skarbu.
Pani Ksenia Jakimowicz jest przewodniczącą. Jeżeli do komisji rewizyjnej wpłynęłyby jakiekolwiek informacje na temat, czym ma się zająć, czy skargami na temat wykonania budżetu, czy prac prezydenta, na pewno komisja zbierałaby się częściej. Osobiście uważam, że szanujmy swój czas i nie spotykajmy się również Co miesiąc, codziennie, tylko z tego powodu, że wypijemy sobie kawę. Jeżeli byłby jakiś temat, jeżeli zgłosiłby pan mi jakiś temat i wpłynęłoby do mnie pismo jako do przewodniczącego komisji rewizyjnej, że mam się czymś zająć, na pewno bym się tym tematem zajął.
Mhm.
Także zachęcam pana do takiej formy, a nie mówienia o tym, że wiele jest skarg od mieszkańców na działanie urzędników czy prezydenta. Żadna informacja na ten temat do mnie nie dotarła, także komisja działa w swoim trybie i w swoim czasie.
A wtedy o posiedzeniach decyduje na przykład pan jako przewodniczący, tak?
O trybie, o terminie.
Że się zwołuje w określonym terminie na określony temat.
Tak.
Dobrze.
Jeżeli będzie pan miał ochotę, żeby komisja rewizyjna zajęła się jakimś tematem i temat uznamy jako komisja za ważny, żeby się tym tematem komisja zajęła, na pewno się tym tematem zajmiemy.
Napiszę. Mhm.
Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję za odpowiedź.
Ze względu na zamknięcie
Pan radny Jankowski jeszcze miał rękę podniesioną.
spraw, czy pan przepraszam, nie zauważyłem.
Nie, nie szkodzi.
Nie, wracając jeszcze
Jeszcze pan radny.
Prosiłbym...
do zapłat za inwestycje, to zależy również, jak jest sformułowana umowa, bo pan jako wykonawca to no, chciałby mieć zapłaty cząstkowe, prawda, za odbiory cząstkowe.
Mhm.
No, w Polskim Ładzie to jest tak, ale już wprowadzono również zaliczki, że nie stać w ogóle kogoś kredytować przez dłuższy czas, aż do zakończenia i odbioru. Więc te prace przyłącza i winy, one zostały, roboty zostały odebrane i zapłacone. I tu z tego wynika, że w planie było 450, na koniec, na limit na ten rok 146, wykonano 86, czyli około 60 tysięcy zostało. Więc tak, także tak to wygląda.
Mhm.
No, przy wszystkich, zwłaszcza przy inwestycjach drogowych, przy szkołach, no po prostu cały czas te faktury cząstkowe są, tak są zawierane umowy. No, nie bardzo wyobrażam sobie, żeby to nie jest wykonanie jakiejś no, drobnej, jakichś gadżetów czy czegoś, że się płaci za jednorazowo, prawda?
Jednorazowo może.
Jasne.
Więc dlatego, no oczywiście jakieś tam kary za to będą, ale tego to już...
Okej, dobrze, dziękuję za informację.
No tam jest chyba jakaś mówiąca o karze.
Tak, no, czy mogę
Jakaś na
Tak,
się,
pewno.
dziękuję bardzo.
Panie Przewodniczący, jakby Pan mógł wziąć pod uwagę moją nieobecność pomiędzy 5 a 12 czerwca w kwestii ewentualnie zwoływania komisji,
dziękuję bardzo.
Dobrze.
żeby można było w innym terminie, to od 5 do 12.
Dobrze, dobrze. Okej, dobrze.
Nie mogę. Dziękuję bardzo.
Dobrze. Dziękuję Państwu bardzo ze względu na wyczerpanie wszystkich punktów. Zamykam posiedzenie komisji. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.
Nie, 9.
Dziękuję.
12.